Oliwiny są kryształami, które najczęściej mają takie zabarwienie butelkowo-zielonkawe. Mogą być lekko brązowe, mogą być prawie zupełnie czarne. To zależy od domieszek, ale mimo wszystko wyglądają trochę jak szkło właśnie. To są minerały skałotwórcze, występujące dość licznie, ale w skałach, których nie ma kwarcu, czyli najczęściej niedosyconych krzemionką. Tam, gdzie się pojawia kwarc, tam nie może być oliwin. Przynajmniej w pierwotnej krystalizacji. Dlaczego? Dlatego, że kwarc krystalizuje na końcu, kiedy już wszystkie jony żelaza, magnezu, wapnia, sodu i tak dalej są zajęte i zostaje czysta krzemionka. Natomiast oliwin krystalizuje na samym początku krystalizacji, kiedy tych jonów jest dużo i ich stosunek do krzemionki jest najwyższy. Dlatego właśnie nie mogą się spotkać w jednej skale, bo wyklucza się to nawzajem. Bo oliwiny krystalizują w takich skałach, w których ma możliwość być utrzymania tego minerału, bo gdy jest inny stosunek, to po prostu oliwiny ulegają wtórnemu rozpuszczeniu i przemieniają się w inne minerały. Natomiast kwarc krystalizuje na końcu. Ale tu nie o to chodzi. Chodzi o pokazanie oliwinu jako minerału skałotwórczego.